Dzień dobry moi drodzy, witam na kanale EatMyDust, Thanatos z tej strony i kontynuujemy dzisiaj naszą na początku nieudaną przygodę z pterodonami, latającymi dinozaurami w Jurassic World Evolution 2. Ostatnio było dużo zamieszania, dużo się jąkałem, dużo myślałem, mało mówiłem. Był element chaosu, nie z teorii chaosu, który jest tutaj dodatkiem do tej gry, tylko chaos stworzył się sam, bo <laughs> wpaciakowałem za dużo tutaj dinozaurów do jednej zagrody, musiałem to rozdzielić. Ale miejmy nadzieję, że dzisiaj odcineczek będzie troszeczkę lepiej zorganizowany niż poprzedni. Sprawy mają się następująco. My tutaj wyleczyliśmy ostatniego tutaj dinozaura, którego właśnie sobie teraz przetransportujemy.
Acknowledging asset collection request.
Moja załoga generalnie tutaj robiła sobie badania w międzyczasie. Jak widzicie, trochę odbudowałem tutaj zarobki finansowe. Zarobki nasze, o inaczej, zarobki się nam poprawiły i nasze finanse stoją lepiej. Ale ja chcę, żeby nasza tutaj ekipa cały czas robiła badania, żeby to było poulepszane. Tańsza budowa, skuteczne zarządzanie centrum kontroli, koszt zadań to nie, a tu szkolenie. Dobra, zrobimy to. I przydzielimy tu naukowców. Weźmiemy tego gościa i weźmiemy tą babeczkę, niech oni robią nam to zadanie. A my w naszych placówkach weźmiemy tego typa i wyślemy go na odpoczynek, bo nie wiadomo, kiedy może nam się przydać. No i zobaczmy, jak ci przetransportują tego ostatniego naszego tutaj latającego gnoma. Zły stan zdrowia. Dlaczego? Co się z nim dzieje? Zdrowie. Cierpi na niezdiagnozowaną dolegliwość. No to diagnozujcie mi tutaj. Co to? Znowu mamy powtórkę z rozrywki?
Asset transportation underway.
Dodaj zadanie. Hop. I tutaj też chłopek. Coś się z nimi dzieje. Oj, mam nadzieję, moi drodzy widzowie, że wy tego nie słyszycie, bo sąsiad zaczął wiercenie.
Asset delivery confirmed.
Miejmy nadzieję, że nie będzie przybitki na YouTubie w dźwięku. Co im tutaj cały czas nie pasuje? No nie rozumiem tego. Jacyś tutaj koledzy są mało... Roślinożercy będą pożywiać się odpowiadającą im roślinnością w obrębie swoich wybiegów. Spełnianie ich potrzeb terytorialnych zapewni to, czego potrzebują. No mięsożercy wiadomo.
I polowanie na zdobycz. Dobra, ale ja nie chcę tutaj, o. Ja chcę się dowiedzieć, co temu koleżce dolega. Ten okaz tutaj. O, chodź tutaj, powiedz mi coś o sobie. Żywotność mu spada drastycznie. Wykryto chorobę. No to diagnozujcie to. Dodaj zadanie. Kolejny chory. Matko Boska, co się z nimi dzieje? A, widzicie, one są chore na jakąś chorobę. Niefajnie. Niefajnie nam się to wszystko tutaj poskładało. My zobaczmy, jaka to jest choroba w ogóle. Choroba, przeziębienie. No i co ja mam zrobić z przeziębieniem? Ja też jestem czasami przeziębiony i żyję. No dobra, zaraz zobaczymy. Badania. Choroby. Przeziębienie. Zatrucie olica, to tu zainfekowana ospa, gruźlica, salmonella. Gdzie jest przeziębienie? Na grypę? Ale ptasią. No nie ma takiej choroby, no to skąd ja mam tutaj? Dobra, one się chyba same wyleczą. Bluszcz, rana, strzał. Co tu jest? Ospa. Dobra, zostawiamy to, może samochód nas ich wyleczy. Dodaj zadanie. Nieuleczalna choroba. Świetnie. Ale czad. No i przez to nie możemy tutaj do komfortu dojść z nimi. No bo co, te tutaj mają komfort zapewniony. Tak? Dobrze patrzę? Zaraz zobaczymy. Weźmy na przykład tego. No one mają komfort na setę. A te no też mają komfort na stówę. A ten ma 80%, bo jest chory na przeziębienie. Świetnie.
Nobody likes a sick dinosaur, especially me. So why don't we get this animal the treatment it needs?
No jak to jest nieuleczalna choroba, to co ja mam zrobić? Wariactwo jakieś. Dodaj zadanie. No zobaczcie, biorę medyka. Wylecz i zeskanuj. Nieuleczalna choroba. Zdrowieje naturalnie wraz z upływem czasu. No dobrze, moi drodzy, to tak. Umówmy się w ten sposób. Ja tutaj zrobię cięcie i widzimy się za moment, jak tutaj wszystko zostanie wyleczone.
Widzimy się za moment. Dobrze, moi drodzy, mamy pewien tutaj problem, Mayday tak zwany, ponieważ wszystkie zwierzęta mają 100% komfortu, a tutaj ten czas nam nie leci. I nie wiem, czym to jest spowodowane. Zrobimy jeszcze jeden tutaj manewr. Weźmiemy mapę ekspedycji i tutaj weźmiemy te pterodony, przetransportujemy. Czy my mamy, poczekajcie, co to jest? Zobacz mapę ekspedycji. I mamy tutaj gatunek Pteranodon. On jest chyba w naszym wybiegu. Tak mi się wydaje. Pteranodon jest w dwóch egzemplarzach. Zobaczmy, może nie. No populacja 5 sztuk. Dobra, zobaczymy. Może jak go przetransportujemy, wypuścimy ekspedycję. Gdzie to jest? O tutaj. To wyślemy ich w ten sposób. O, ty polecisz, koleżanko. Przyspieszymy trochę proces. Zastanawiam się, bo ten koleżka tutaj, on chyba je ryby. Jedzenie, no ma ryby narysowane. Czy wszystkie dinozaury powinny jeść tutaj rybę? I on zjada te ryby. Czasami tam głodują, bo nie mogą znaleźć, no ale jest tych karmników, są dwa. Przestrzeń jest zapewniona, więc nie wiem tak naprawdę, o co tutaj może chodzić. Zobaczymy, czy coś się zmieni. 4 sztuki znalazła. O kurcze. Dobra, i zobaczymy. Wrzucimy je do tej zagrody. Raz, dwa, trzy, cztery.
Asset in transit. Transporting asset.
Może koegzystencja im trochę pójdzie do góry i wtedy ten znacznik pójdzie i zacznie tutaj funkcjonować. No bo widzimy, że coś się tu nie zgadza.
Delivery has been completed.
Zobaczymy. Te pterodony też powinny się tutaj trzymać w miarę w porządku.
Asset delivered.
Pterodon, co mu nie pasuje? Komfort.
Confirming asset delivery.
Populacja mu tylko nie pasuje. No to zaraz będziesz miał populację. 3 sztuki już są. O, i mamy 100% już na wszystkich pterodonach. A te się cieszą, czy się nie cieszą?
Asset transportation complete.
Bo już nie wiem. Nie, no cieszą się. Populacja, wszystko jest.
Dobra, moi drodzy, więc mamy chyba pierwszego buga w grze. Niestety, tutaj stoper nam się zatrzymał. Ja spróbuję zrobić teraz tak. Zrobię zapis gry. Zobaczymy, czy jak się wczyta, to czy ten stoper pójdzie. A jak nie, no to będę musiał cofnąć zapis i dojść z powrotem do tego momentu, no bo nic nie jestem tutaj w stanie więcej zrobić. Więc widzimy się za moment. Oj, dzisiaj będzie dużo cięć materiału. Uwielbiam to. No i moi drodzy, tak jak podejrzewałem, trzeba było po prostu wczytać, zapisać grę, wyjść do menu głównego, wczytać i zobaczcie, ten zegar z automatu ruszył. No niestety gra jest świeża, więc takie rzeczy się zdarzają, bo już się zacząłem martwić, że te pterodony wszystkie latające są jakimś moim przekleństwem, ale udało się tutaj wszystko zrobić na cacy. Po prostu błąd w grze. Okej. Misja zakończona. To łatwo.
Even contrived, planned, and managed beauty has its charms, but what appeals to the senses is the asymmetry of nature. Its rough edges, its mistakes, a tree that is both out of place and exactly where it needs to be. Much like the dinosaurs.
Excuse me, Dr. Malcolm. There are reports of a large herd of subject animals roaming freely in Yosemite.
To my point, chaos. Don't you just love it?
Dobra, no i przenosimy się do Kalifornii. Git, git, git. Duże stado dzikich dinozaurów czeka na nas, widzę tutaj po szybkim opisie.
Yosemite, over 1,000 square miles in size. It is home to one of the oldest plant species on Earth, the giant sequoias, which have been growing in this part of California for over 60 million years.
That could be our connection. What's drawing the dinosaurs here?
The sequoias are familiar, part of their genetic memory.
Then this land could be a perfect fit for the dinosaurs.
No dobra. O, tutaj jakieś górki mamy.
Okay, the horse is already out of the barn. That's a saying, by the way. There's no horse and no barn.
<laughs> What Owen means is that things are already in motion. We have dinosaurs that we'll need to capture and facilities that need to be built.
But not actual barns. Barns, no. Expedition center, a paleomedical facility, and a response facility, yes.
<laughs> Those should give us a solid foundation.
Dobra. Nie chcę zbyt dużej wycinki tutaj robić, żeby nie ładować się w koszty, żeby coś nam zostało. Okej. Tak mniej więcej tutaj, żeby było na start. Obrócimy sobie mapę w tę stronę, żeby park był o tak. Tak będzie najlepiej. Dobra, i po kolei. Musimy zrobić przyloty. Przyloty. Punkt przybycia musi być na start. No i mamy punkt przybycia, dobra. Następne działania to centrum kontroli. Hop, centrum kontroli damy tak. Przyciaśnimy troszeczkę. Hop. Git, buduje się. Dalej zrobimy centrum nauki może, albo ekspedycji. O, w ten sposób zrobimy. Zaraz będziecie mieli ścieżki, spokojnie. Hop, działania, czyli mamy ekspedycję, centrum nauki, 2,5 klocka. Dobra, to ja zacznę łączyć to już drogą, żeby się tu nie pogubić, co i jak. Droga, droga, droga i droga. Dobra, teraz damy działania. Paleomedyczna placówka. Damy ją może tak. O, spokojnie, zaraz będzie prąd, też zrobimy. Pyk. Powiem wam, że dużo bardziej wolę ten tryb, jak wszystko muszę od początku sam tutaj zagospodarować, niż mam narzucone. Centrum ekspedycyjne jest, zespół reagowania jeszcze nam potrzeba. Okej. Zespół reagowania będzie tak. O. I teraz jeszcze zrobimy prąd. Tutaj nie będziemy dawać, damy go o tak z tyłu. Raz. Dobra, mamy to. Powinno się teraz wszystko zgadzać. 8000 nam zostało. I pewnie będziemy musieli skanować nowe dinozaury. Przyspieszymy troszeczkę. Niestety tutaj nie mamy kosztów utrzymania żadnych.
How are you at photography?
<laughs> In what aspect? I think my right side is a little better than my left.
Oh, and I'm talking about the dinosaurs. We're going to want images of the species in Yosemite. Oh, and you're wrong about the right.
Okay, I get it now. We can take one of the vehicles and go on a photo expedition. And yeah, I know, my left is better.
You're still here?
I'm leaving, but I haven't left. Get it?
Dobra.
I'm doing a plan.
Czyli będziemy bawić się w fotografa.
Go.
Gone, gone, I'm gone.
Proszę bardzo.
Dobra, i jedziemy porobić foty. Ciekawe, jak daleko będą te dinozaury i zobaczymy, co się przed nami kryje, bo tak naprawdę podejrzewam, że te gatunki, które będziemy teraz fotografować, będą naszymi gatunkami, które będą również do schwytania, więc liczę na jakieś takie fajne okazy. Zwłaszcza, że tak naprawdę większość gatunków jest jeszcze przez nas nieodkryta. Tam mamy jakieś dinozaury. O, tu już widzę, dobra, są zdjęcia. Co tam jest? Dobra. O, Gallimimus. Dobra, tryb zdjęcia R. Cykamy foty. Dobra, i teraz musimy, jak już zaparkowaliśmy, zrób zdjęcie F. A, muszę przybliżyć, dobra. A, czyli widzicie, na tym da się normalnie zarabiać. Ok, ten gatunek już jest sfotografowany. 1 z 8. Zobaczmy na mapę, ja szybko wyjdę. Rzucimy mapę, jaki to jest obszar. Dobra, tutaj jest dziki obszar, czyli możemy się cofnąć. Jak najbardziej, pojedziemy sobie tędy, czyli zawrócimy i zrobimy jak gdyby jazdę dookoła tej góry.
It's amazing to see these animals in something so close to their natural habitat.
These photographs are like we're not just capturing the dinosaurs, but a moment in time. Which, considering how they got here, feels doubly weird.
I think this is as close as we'll ever get to seeing the dinosaurs the way they were 65 million years ago.
Ujujujuju.
And it's breathtaking.
Dobra, gatunek drugi sfotografowany, a tutaj co się w chaszczach kryje, bo nie widzę. Co tu jest? Ja tu nic nie widzę. A, tutaj taki mały gamoń lata. Złapiemy go, czy nie? Gdzie on jest? Ale czmychnął skubany. <laughs> Zabawa w kotka i myszkę. O. Jest, piękne zdjęcie, wyślij. Dobra. I teraz objeżdżamy tą górę. Jedziemy z drugiej manii. To się nazywał chyba, to był Troodon, z tego co pamiętam. Jako gatunek. I dobra, lecimy tutaj teraz. No takiego gamonia w takiej wysokiej trawie znaleźć to naprawdę wyczyn. Dobra, już widzimy tam obiekty do sfotografowania.
Czy to będą z tymi twardymi czachami? Tak jest, dobra. Okej, zatrzymamy się tak, żeby ich nie spłoszyć. Pyk, zdjęcie w trakcie jazdy. Dobrą stabilizację ma ten aparat, że tak na luzie można było to zrobić. Dobra, ja bardzo bym nie chciał, żeby on przywalił w mój samochód swoją czachą. Dobra, dalej lecimy. To nie są diplodoki, to jest oddzielne. To jest chyba kamarozaur, jakoś tak one się nazywały. O, weźmiemy te zgliczowane tutaj. Piękny okaz. I tam jest jeszcze do zrobienia zdjęcie. Dobrze, bo to jest nasze jedyne źródło dochodu na chwilę obecną. Tam jest coś jeszcze do zrobienia. Jeden gatunek. Czyżby to był jakiś mięsożerca, że tak sam łazi? Nie, to jest paralozaur. Tak się odłączył od stada? Dziwne. Widocznie znalazł coś ciekawego. W dziczy. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Nie spokojnie, nie denerwuj się, już odjeżdżam. Dobra, tam mamy kolejne chyba jakichś roślinożerców, bo wątpię, żeby mięsożercy w takich stadach chodzili. To chyba triceratopsy? Ta, triceratopsy. Hop. Okej. I tam jeszcze coś mamy. Objedziemy tą wysepkę. Coś tam mamy. Tam jest paralozaur, na pewno jeden, widzę już. Tak, nim zrobiliśmy zdjęcie. Je mamy już wpisane. O, to jest to widocznie to statko, od którego odłączył się ten poprzedni. Tam na górze coś mamy. Też chyba jakieś tricerato podobne. To nie pamiętam, jak się nazywa. Ja to hodowałem w Jurassic Park 1. Jurassic World 1, przepraszam. Nasutoceratops. Już widziałem pierwszą literkę i od razu mi się przypomniało.
We need our remote capture teams bringing back the most dangerous dinosaurs. The safety of the public and the dinosaurs are both at stake.
I'm your man. And I'm your man.
I know. Once we have them, we'll get them secured within our new facility. And I know. So be careful.
Dobrze, moi drodzy, czyli jak widzimy, musimy zwiększyć ocenę. Ja spauzuję sobie grę. Zwiększyć ocenę aktywów, chwytając niebezpieczne drapieżniki podczas ekspedycji, czyli pewnie będziemy musieli wysyłać naszych naukowców, ale, że tak powiem, kończymy epizod naszymi zdjęciami. To, co czeka nas w następnym odcinku, zobaczycie niebawem, bo z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia, mam nadzieję, że dalej podoba Wam się seria, że dalej oglądacie i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się wszyscy serdecznie. Yo!